Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, jak długo trwa poród u psa. Jest to temat, który często budzi wiele pytań i wątpliwości, dlatego postaram się rozwiać wszelkie niejasności. W filmie omówimy etapy porodu u psa, przyjrzymy się poszczególnym etapom porodu, od pierwszych oznak zbliżającego się rozwiązania AZ po wydalenie wszystkich szczeniat. Czas trwania porodu. Dowiecie się, ile czasu może trwać poród u psa, a także jakie czynniki mogą wpływać na jego długość. Objawy niepokojące. Porozmawiamy o tym, na jakie objawy należy zwrócić uwagę podczas porodu i kiedy konieczna jest interwencja weterynarza. Przygotowanie do porodu. Podzielę się z Wami wskazówkami, jak przygotować się do porodu u psa, aby zapewnić bezpieczne i komfortowe warunki zarówno dla matki, jak i dla szczeniat. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny i odpowie na wszystkie Wasze pytania. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do samego porodu, ważne jest, aby wiedzieć, jak rozpoznać, że suka już rodzi. Oto kilka kluczowych oznak. Zmiana zachowania. Suka może stać się niespokojna, dra, a nawet agresywna. Może również zacząć gniazdować, czyli szukać spokojnego miejsca do porodu. Zmniejszenie apetytu. W ciągu ostatnich 24 godzin przed porodem suka może stracić apetyt. Zmiana temperatury ciała. Temperatura ciała suki może spaść o 1 do 2 stopnie Celsjusza w ciągu 12 do 24 godzin przed porodem. Wydzielina z pochwy. W ciągu kilku godzin przed porodem z pochwy suki może zacząć wydobywać się służowata wydzielina, a następnie krwawa. Skurcze macicy. W miarę postępu porodu zaczyna pojawiać się skurcze macicy, które będą coraz częstsze i silniejsze. Poród u suki dzieli się na trzy etapy. Etap I. Ten etap trwa od 6 do 12 godzin i charakteryzuje się skurczami macicy, które przygotowują szyjkę macicy do rozwarcia. W tym czasie suka może być niespokojna, dyszeć, a nawet wymiotować. Etap drugi. Ten etap trwa od 3 do 12 godzin i jest etapem, w którym szczenięta przychodzą na świat. Skurcze macicy stają się silniejsze i częstsze, a suka zaczyna przec. Szczenięta rodzą się zazwyczaj w odstępach 15 do 60 minut. Etap trzeci. Ten etap trwa od 1 do 2 godzin i jest etapem, w którym łożyska są wydalane. Suka może nadal mieć skurcze macicy, a z jej pochwy może wydobywać się krwawa wydzielina. Całkowity czas trwania porodu u psa może się różnić w zależności od rasy, wielkości miotu i indywidualnych cech suki. Zazwyczaj poród trwa od 6 do 24 godzin.
Jeśli twoja suka rodzi, ważne jest, aby zapewnić jej spokój i ciszę. Nie przeszkadzaj jej i nie dotykaj szczeniat, chyba że jest to absolutnie konieczne. Obserwuj uważnie poród i w razie jakichkolwiek wątpliwości skontaktuj się z weterynarzem. Poród u psa to naturalny proces, ale ważne jest, aby wiedzieć, jak rozpoznać, że suka rodzi i jak jej pomóc. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, skontaktuj się z weterynarzem. Poród u suki może trwać od 2 do 12 godzin, a nawet dłużej w niektórych przypadkach. Cały proces dzieli się na trzy etapy. Etap pierwszy trwa od 2 do 12 godzin i charakteryzuje się niepokojem u suki, drżeniem, dyszeniem i gniazdowaniem. W tym czasie szyjka macicy rozszerza się, przygotowując się do porodu szczeniat. Etap drugi to etap, w którym rodzą się szczenięta. Każde szczenie powinno urodzić się w odstępie od 15 do 30 minut, a cały proces może trwać od 2 do 16 godzin. Etap trzeci. W tym etapie następuje wydalenie łożysk po każdym szczenięciu. Powinno to nastąpić w ciągu 15 minut od urodzenia szczenięcia. Chociaż większość porodów u suk przebiega bezproblemowo, istnieje kilka potencjalnych powikłań, na które należy zwrócić uwagę. Słaba czynność skurczowa. Może to prowadzić do przedłużającego się porodu i konieczności interwencji weterynaryjnej. Utknięcie szczenięcia. Może to wystąpić, gdy szczenie jest zbyt duże lub ułożone nieprawidłowo w kanale rodnym. Krwotok poporodowy. Może to być poważnym zagrożeniem dla życia suki i wymaga natychmiastowej pomocy weterynaryjnej. Zapalenie macicy. Jest to infekcja macicy, która może wystąpić po porodzie i wymaga leczenia antybiotykami. Ważne jest, aby obserwować suk podczas porodu i zwracać uwagę na wszelkie niepokojące objawy, takie jak brak postępu porodu, silny niepokój lub ból u suki, wydzielina o nieprzyjemnym zapachu z dróg rodnych, utrata apetytu lub wymioty, gorączka. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, natychmiast skontaktuj się z lekarzem weterynarii. Pamiętaj, że poród u suki to naturalny proces, ale ważne jest, aby być przygotowanym na wszelkie ewentualności. Obserwuj swoja suk uważnie i nie wahaj się skontaktować z lekarzem weterynarii, jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości.